Pyszna, aromatyczna, rozpływająca się w ustach cielęcina z ziemniakami z piekarnika. Do miski wkładamy mostek cielęcy, dwa ząbki czosnku, obieramy z koszulki, szałwia, rozmaryn, papryczka chili. Wszystko dobrze szatkujemy. Dodajemy do mięsa, do tego sól, pieprz, olej i wino. Wszystko chwilę mieszamy, tak aby smaki i aromaty weszły do mięsa.
I zostawiamy do marynowania na minimum pół godziny, a jeszcze lepiej na całą noc.
A do takiego mięsa, wiadomo, najlepsze są ziemniaki, które dokładnie obieramy.
Kroimy i myjemy. Blanszujemy 2 minuty.
Od momentu zagotowania odcedzamy z wody.
Wykładamy na blaszkę. Czekamy chwilę, aby odparowały. Solimy. Pieprz. Oliwa.
Mieszamy.
Wykładamy nasze mięso wcześniej zamarynowane. I pieczemy około 40 minut.
I pieczemy w 200 stopniach. W połowie pieczenia wyjmujemy, przewracamy na drugą stronę. Kończymy pieczenie, wyjmujemy, podajemy jeszcze gorące i gotowe. Smacznego!